Uścisk z teraźniejszością to hasło, które od razu identyfikujemy z awangardą krakowską. Nieprzypadkowo zresztą, bo też pojawia się w pismach Tadeusza Peipera, podobnie zresztą jak Miasto, masa, maszyna. Ale w wypadku uścisku z teraźniejszością te wyjaśnienia będą chyba prostsze, łatwiej jest je tutaj zrozumieć. Bo chodzi po prostu o fascynację nowością, nowoczesnością, również technicyzacją, fascynację pędem, przyspieszeniem cywilizacyjnym. Taką postawę afirmacji teraźniejszości nazywamy prezentyzmem. Zresztą ten prezentyzm nie był niczym zaskakującym w odradzającej się Polsce. W tej Polsce, która się odbudowywała, powstawała z ruin. Natomiast zauważcie, że ta fascynacja teraźniejszością, nowością naszych czasów jest czymś szerszym. Nie jest zarezerwowana tylko dla awangardy krakowskiej, ale jest czymś charakterystycznym dla awangardyzmu szerzej pojętego. Bo znamy hasło Marinettiego, to przecież futurysta. Ryczący samochód piękniejszy jest od Nike z Samotraki. To jest właśnie ten zwrot ku tu i teraz, ku temu, co związane z urbanizacją, rozwojem technologicznym. I tutaj arcyciekawa rzecz już na marginesie. Zwróćcie uwagę na to, co powiedział profesor Balcerzan. Podmiot liryczny wierszy awangardowych istnieje w stosunku do rzeczywistości tylko poprzez spojrzenie. Istnieje to, co tu i teraz. Nie istnieje poprzez pamięć. Tak jakby przeszłości w tych wierszach nie było. Mamy kogoś, kto odcina się, tak jakby cierpiał na jakąś amnezję. Odcina się od historii. W tych wierszach nie ma przeszłości, nie ma historii. To taki najdobitniejszy przykład na to, jak wygląda de facto zerwanie z tradycją. Jeszcze jedna rzecz. Zobaczcie, że po wojnie będziemy mieli nurt powrotu do tradycji. Herbert Miłosz to będzie już właśnie nurt antyawangardowy. Tak najkrócej bym to hasło widział. Pozdrawiam, do widzenia.